Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra, i witam was w kolejnym odcinku z gry Carrion. Jak wiecie, ostatnio byliśmy tutaj, weszliśmy w tamte drzwi, wyszliśmy tędy, czyli musimy iść w tą stronę. <clears throat> Oj, oj, oj. No chodźcie tu, chodźcie tu, bo... Czemu nie idą? Pójdziesz tu czy nie? Czy staniesz? Czyli co, oni wszystko słyszą? Dobra, ten wstał. Dobra, parzydełka mi działają. Tylko chodź tu. Ajajaj. Dobra, myślę, że myślę, że możemy wychodzić pomału. Dobra, zjedzmy jeszcze tego. A co robi lewy shift? Aha, czyli tak jakby... Aha, to mi się chyba wydaje, że to pokazuje... Dobra, i tu możemy chyba do tej wody wskoczyć, czy nie za bardzo? Nie tak. Chodź tu. Dasz rady to... Dasz radę. Aha, depozyt biomasy. Czyli tu możemy tą biomasę zrzucić.
Czy jest tu coś ciekawego? Nie widzę, więc chodźmy dalej. Ale się wpieprzyliśmy ładnie. Odblokowano osiągnięcie Denaturant. Frontier Wastelands. Military Junkyard, czyli tak jakby więzienie. Tego nie można z, z ten... Dobrze, to chodźmy tu w górę może. Frontier Marshlands. Co to jest w ogóle? Tego nie można przesunąć. Ale jest dźwignia. Czekajcie, można... A od dołu? O, tutaj nie możemy przejść. Hmm. Czyli z, z tym nie możemy za bardzo nic zrobić chyba. Nie, to tylko drży. A ja tam nie mogę tej macki. Eee, przytrzymaj E albo lewy shift. Więcej nie mamy tak jakby mocy na razie. O, tam jest. Tu będziemy mogli chyba wyjść. Chodźmy bardziej w górę. Eee, co to jest za laser? Nie wiem, co ten laser zrobił, ale... Aha, otworzyłem sobie jakąś... E, no czekajcie, przecież to sobie jaja robicie? To jak ja to mam otworzyć? Patrzcie się. Dobra. <clears throat> A. Już chyba wiem, o co chodzi. Jak laser. No. Hmm.
Ale tych laserów chyba się nie da rady. To wejdźmy w to. E, Dobra, co tu mamy? To możemy wywalić. Co to jest? Czekajcie, bo mi się wydaje, że ja tu muszę troszkę chyba stąd delikatnie spieprzać. Nie wiem, czy się można, czy można go zabić. A co jeżeli zginę? Hmm. Najlepiej by było, jakby on sobie poleciał w dół. Jego nie szło w ogóle chycić. Nie, tego nie mogę otworzyć. A drzwi? Drzwi też nie. Czekajcie, ja mu coś zrobiłem? Huh.
A, troszkę żeśmy stracili ciałka, nie powiem, że nie. Tylko że to jest dalej ta sama mapka i tutaj nie mogę wejść, a mi się wydaje, że to mnie będzie bardzo interesowało. Dobra, drona żeśmy się chyba pozbyli, mi się wydaje. Tam nam się jeszcze otworzyło przejście. I tu nam się otworzyło. Co tu jest? Tu mamy zablokowane, a tu jest wyjście do góry. Czyli tutaj nie zrobimy nic. Czekajcie. A, czyli można tu było wyjść. I co, znowu sterujemy ludziami? Hmm, czekajcie, bo... Ale co ja tu mam zrobić w ogóle? Szczerze powiedziawszy, nie wiem. Nie wiem, czy ja mam coś kliknąć. Nie wiem. Szczerze powiedziawszy, tu mi pokazuje wyjście. Na drabinę nie mogę wyjść. Bo nie ma żadnego interfejsu. Nie wiem, czy trzeba coś kliknąć, czy... Tu klikam, ale nic się nie dzieje. Tam iść nie można. To jest zablokowane. Tu jest jedyne wyjście. Hmm. Ludzie, może byście mi w czymś pomogli. Nie wiem. Klikam wszystko, co popadnie, bo Jak wiecie, gram w tą grę pierwszy raz, także też nie wiem, co dokładnie tutaj. Ani przybliżenie, ani oddalanie. Tu jest jakiś, nie wiem, diament czy coś. Tu jest jakiś szmaragd. No nic się nie dzieje. Hmm. Tu nie ma już nigdzie. Tu już nigdzie mi nic nie pokazuje. No nie no, szczerze, to wygląda tak trochę, jakbyśmy byli, nie wiem, w kamerze i oglądali tych ludzi. A, dobra. O W A S D. Ja myszką klikałem, a tutaj... Dobra, no to teraz... Tylko co dalej? Czy będzie jakieś przejście? No, przeszliśmy. Drabina w dół. Dron z nami jakiś tam lata. Drabina w górę. Aha, bok nie możemy, teraz możemy. Dobra. Okej, czyli żeśmy zbadali go. To może tędy. Tu jest przejście dalej. Nie wiem, po co dali te podwójne drabiny, no ale niech już będzie. Nie widzę tutaj na razie nic takiego ciekawego. I tu jest chyba wyjście. Ale mi się wydaje, że to jest tak, jakbyśmy tym potworem po prostu oglądali tych ludzi, albo nie wiem. A ci gdzie tak wyruszyli? Jest tutaj szybsze bieganie? Jest. No i co teraz? I teraz tak. W tą stronę It won't budge. Czyli tak jakby zamknięte. Ale tu nie było nigdzie widać wajchy. The lever is missing a rod. No tu bym mógł spaść. Tylko że co mi to da? A oni i tak za mną nie idą. Może trzeba wrócić jeszcze raz do tej bramy. It won't budge. Nie wiem, czy tutaj jest wszystko z... Tu nie ma nic takiego jak egzamin. A ci i tak stoją tutaj. Chyba że tu jest jeszcze coś? Nie, tu nie ma nic. Więc mi się wydaje, że ja i tak muszę zeskoczyć. To przejdźmy może tutaj w tą stronę. Tu nie ma nic. Dobra. To przelećmy teraz tak tu. I co dalej? Aha, i teraz pewnie... Tylko że pytanie jest, jak ja tam potem wrócę do góry? Aha, i to jest zablokowane. Czyli tam nie przejdziemy. Możemy iść w dół. Tylko po co? Chyba że jest, ale nie, bo nie ma... Nie ma żadnej interakcji z tym gościem. Nie. Nic nie można zrobić. Ani myszką, ani na klawiaturze. Chyba że czekajcie. Options. Controls. Monster Human. Aha, żeby użyć, to jest spacja. Strzał jest na myszce, dobra. And parasitism. Czyli ewentualnie bym mógł spróbować, co jest na tabie i na... Dobra, na spacji nie robię nic.
Dobra, tu mogę spaść. I tu mogę spaść. Aha, tu jest pik. Czyli coś żeśmy podnieśli, co jest bardzo potrzebne. Egzamin. Czyli mi się wydaje, że... Aha, i teraz... Ale to nie. No i co teraz? A, i to jest to samo. Dobra, czyli teraz tędy dobiegnę do, do moich ludzi. Okej. Fajnie pomyślane. I teraz tak, tu nie mogę, więc mi się wydaje, że muszę zrobić tak, pyk. I tu trzeba będzie coś zrobić. Aha, i tu czekajcie, to tam mi nie otwarło. Czyli sko-, skoro nie otwarło, to ja muszę iść tędy. A, czyli można powiedzieć takie zagadeczki. No dobrze, no ale zrobiliśmy to. <clears throat> I teraz co? Tam mamy wejść, czy... Aha, ten cyknął zdjęcie. Nie, znaczy się, no. No i co? Bo, boję się, że jak tam wejdę, to nie wyjdę. A nie ma czegoś takiego jak skok. No a stamtąd żeśmy przyszli przecież. Więc musimy tu iść. Odblokowano osiągnięcie organizm doskonały. Dobra, czyli otwarła się nam luka, czy jakby to tam nazwać. Aha, bo to jest wypychał w górę, czyli mi się wydaje, że może być tak, że jeszcze tu wrócimy.
O, krucafuks, ale mnie rzuciło. Dobra, czyli tak, mamy o, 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 depozyt biomasy. Nie, na razie nie będziemy depozytować biomasy, bo jesteśmy za mali, więc mamy wejście w bok. O, jest już gościu, więc chętnie się z tobą... Hmm. Hmm. Coś mi się zdaje, że mam za krótkie rączki. Hmm. Hmm. Gdyby się udało pociągnąć tą, ale się nie uda. Niestety musimy stąd spieprzać i pójdziemy w górę, no bo co? Dobra, tu mamy jakieś wyjście. Tu możemy iść, ale tam też za bardzo nic nie zrobimy. E, właśnie, czekajcie. Aha, i tu mamy rułę. E, I co teraz? Tam nie mamy wejścia. Tu jest co? A to czekajcie, to myśmy stąd... Yy, czyli myśmy stąd chyba wypieprzyli. Czyli możemy iść w górę jeszcze tu. Aha, tu nas niestety zablokowało znowu to. Aha, czyli mamy coś takiego. Dobra. To wracamy tam, bo już wiem, o co chodzi. Dobra, tu. Tu nie było chyba nic, tak. I my byliśmy chyba tu w lewo poszliśmy. Tak jest.
Dobra, troszkę żeśmy... Gdzieś żeśmy weszli. O! Jesteśmy już potężni, to mnie cieszy. Przydałby się, mamy dwadzieścia pięć minut nagrania. A czekajcie, wejdźmy tam jeszcze raz. Eee, tu i tak nie ma już, tu i tak nie ma gdzie wyjść, więc dobra, wróćmy tu. Nara. Dobrze, zrobiliśmy sobie checkpoint. Akurat właśnie na to czekałem. Botanical Gardens. Zapiszemy sobie jeszcze raz. Oj, nie, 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 trąciłem mikrofon niestety. Także co? Mam nadzieję, że Wam się podobało i trzymajcie się. Cześć.